Wielu pacjentów jest w ogóle w takim szoku, bo jeszcze wczoraj przebiegali maratony, bo jeszcze wczoraj bardzo dobrze się czuli, realizowali po prostu różne zadania dnia codziennego i nagle słyszą, że są chorzy na nowotwór.
Jak brzmi to zdanie, które pacjent słyszy w gabinecie? Jest pan chory na nowotwór, ma pan raka. Jak pacjent wtedy reaguje? A może trzeba zdjąć to słowo pacjent, tylko jak ja wtedy bym zareagowała? Jak brzmi to zdanie?
Na początku brzmi przerażająco. Prawda jest taka, że nie ma takiej osoby, która jest przygotowana na usłyszenie diagnozy. I nawet jak już jest pacjent w takim procesie diagnostycznym, kiedy jest podejrzenie choroby nowotworowej, z jednej strony stoi za tym ogromny lęk i strach. Często wtedy uruchamia się wyobraźnia, wyobrażenia, zasłyszane historie, obejrzane jakby kadry z filmów, które niestety, ale cały czas ten wizerunek choroby nowotworowej jest dość dramatyczny. I to jest głównie jakby powielany taki schemat, często pełen mitów i błędnych przekonań, właśnie w mediach, w telewizji czy w kinie. Ale jednocześnie też pacjent cały czas ma nadzieję, że może świat się pomylił, że może zdarzy się cud, że może wcale to nie będzie to. Te trzy litery rak to jest to słowo, które tak naprawdę wywraca życie do góry nogami nie tylko pacjenta, ale także całej jego rodziny. To jest ten moment, kiedy trzeba tak naprawdę nauczyć się trochę inaczej o sobie myśleć, inaczej myśleć o swojej przyszłości, która bardzo mocno zaburza tak naprawdę codzienność. I tutaj też jest, to jest ten moment, to jest ten szok, bo później, krok po kroku, można tak naprawdę i tą sytuację oswoić, i poukładać, i też zobaczyć, i to jest bardzo ważne, aby to podkreślić, że ten dostęp do nowoczesnych form terapeutycznych wcale nie musi pacjentowi wszystkiego zabierać.
Czyli tego raka można oswoić.
Można, nawet trzeba.
W jaki sposób? <laughs> W jaki sposób? Ponieważ to jest informacja, na którą chyba nikt nie jest przygotowany. Nawet tak to, o czym pani wspomniała, ta diagnostyka, te wszystkie badania, no, to zmierza w jednym kierunku. Natomiast to zdanie w gabinecie, przy biurku albo, bo myślę, że takich zdań nie słyszy się gdzieś na korytarzu w szpitalu albo gdzieś w jakiejś przychodni.
Mam taką nadzieję. <laughs>
Natomiast to zdanie to jest wywrócenie świata do góry nogami i jak pacjent wtedy siebie traktuje? Czy traktuje siebie jako osobę chorą, czy jako osobę, której naprawdę tego życia już nie zostało dużo?
Wielu pacjentów jest w ogóle w takim szoku, bo jeszcze wczoraj przebiegali maratony, bo jeszcze wczoraj bardzo dobrze się czuli, realizowali po prostu różne zadania dnia codziennego i nagle słyszą, że są chorzy na nowotwór. Choroba nowotworowa często kojarzy się pacjentom z tą osobą, która jest kompletnie bez sił, a leczenie powoduje, że pacjent jest ten łysy, chudy i w ogóle bez nadziei. To się bardzo zmieniło. To musimy już naprawdę zupełnie jakby przestać jakby cały czas powielać ten sam schemat. Ale rzeczywiście musimy też podkreślić bardzo ważną rolę profilaktyki, bo to jest właśnie, z tego bierze się ten szok też między innymi, że ludzie się dobrze często czują, naprawdę są w świetnej formie, a właśnie profilaktyka, przegląd badań przesiewowych pozwala tak naprawdę na wychwycenie choroby na tak zwanym etapie bezobjawowym często. Wtedy, kiedy nic nam nie dolega, nic nie czujemy i bo tego nie widać.
Bo tego nie widać.
Oczywiście im bardziej zaawansowana postać choroby nowotworowej, no tym więcej objawów, ale nam też zależy na tym, żeby jak najszybciej po prostu tą chorobę wychwycić. I to jest najlepszy moment, dlatego badajmy się to przede wszystkim. Mówiąc dalej w kontekście, jak można tak naprawdę to oswoić, to wydaje mi się, że przede wszystkim potrzebuje pacjent wiedzy i wsparcia. Wiedza to dlatego, że jak pacjent jest dobrze poinformowany, czyli też wie, jakie są narzędzia, co możemy zrobić, jakie są opcje terapeutyczne, to ma takie poczucie, aha, okej, wchodzę w jakiś rytm, wchodzę w jakieś działanie i co tak naprawdę ma to przynieść. To oswajanie to jest między innymi, o czym już wspomniałam, ten dostęp tak naprawdę do nowoczesnych form terapeutycznych. Moi pacjenci aktualnie często wcale im nie wypadają włosy, są aktywni zawodowo. Ja sama zresztą prowadzę taki portal w trosce chorego pracownika, gdzie w ogóle aktywizuję pacjentów do tego, aby byli aktywni zawodowo, pomimo bycia na przykład w trakcie chemioterapii. Ale dzisiejsze leczenie pozwala na to, ci pacjenci naprawdę czują się coraz lepiej i mogą wychowywać swoje dzieci, robić różne rzeczy, które wcale im choroba jakby nie musi zabrać. Oczywiście
Ale do tego trzeba dojrzeć jako pacjent, który otrzymuje taką informację.
do tego nie tyle trzeba dojrzeć, do tego przede wszystkim trzeba dostać dobrą informację i musi za tym stać dobra komunikacja, między innymi ta komunikacja medyczna, a nie iluzja, że doszło do tej komunikacji.
O, bardzo się cieszę, że <laughs> pani o tym wspomina, ponieważ pacjent wychodząc z gabinetu, on usłyszał tylko to jedno zdanie. On już nie usłyszał niczego więcej, tak?
Całej reszty.
Przychodzi do domu, no i sam właściwie nie wie, co teraz powinien ze sobą zrobić, no bo ma postawioną taką diagnozę, traktuje tę diagnozę no tak Prawie jak wyrok, tak.
Wyrok, tak.
To jest wyrok, tak? On nie usłyszał, że są jeszcze jakieś metody, że może poprosić o wsparcie psychoonkologa, że jest ktoś taki, kto może go poprowadzić w tej drodze.
Tylko wpada w taką pustkę i niespecjalnie chyba chce albo umie się z tego wykaraskać.
Znaczy przede wszystkim pacjenci popełniają jeden podstawowy błąd, <laughs> czyli który jest oczywiście też trochę naturalny. Wpadają w panikę i zaczynają szukać różnych treści w internecie. A internet oczywiście jest świetnym narzędziem, ale jednocześnie można tam wyczytać wiele różnych niesprawdzonych, nieprawdziwych informacji. Często też jakichś tam po prostu wywodów pacjentów, które no jakby nie da się do tego porównać. Tak? Każda osoba, każdy pacjent to jest inna historia. Więc zamiast w tej panice szukać tych treści w internecie, zachęcam w ogóle właśnie pacjentów do chociażby spotkaniem się z psychoonkologiem, który trochę jest takim łącznikiem między lekarzem a pacjentem, zna się też trochę, jakby rozumie tak naprawdę, jaka jest ścieżka, jaka jest droga generalnie pacjenta i pozwala to jakby na dobre przygotowanie tego pacjenta. Następnie sytuacja taka jest, w której warto byłoby skorzystać ze wsparcia organizacji pacjenckich. Organizacje pacjenckie, w których mają w swoich szeregach często i lekarzy, i psychologów, i innych pacjentów, jakby potrafią też trochę poukładać ten zaburzony świat. Myślę też, że bardzo istotne tak naprawdę te dwie osoby, te dwie organizacje powiedzmy, mogłyby też pomóc takiemu pacjentowi w przygotowaniu się do kolejnej konsultacji z lekarzem. Dlatego, że my też musimy wiedzieć, jakie mamy zadać pytania. Najlepiej te pytania spisać sobie na kartce. Wypisać te pytania, przygotować nie 20, tylko 5, bo tyle jesteśmy realnie jakby 5 teraz najważniejszych pytań na tu i teraz, w celu właśnie takiego ułożenia sobie tych informacji, które otrzymujemy podczas konsultacji. Zabrać ze sobą kogoś bliskiego, prawda, żeby też co dwie pary uszu, to nie jedna.
Musi być ktoś, kto zapamiętuje.
Tak, dokładnie. Ktoś to zapamięta, ktoś to też zada pytanie, ale też to ewentualnie spojrzy na sytuację z pewnego dystansu, tak? Z pewnego innego jakby spojrzenia. To wszystko są takie sytuacje, które jakby pozwalają się trochę bardziej jakby zbliżać i oswajać. Na pewno kluczowym momentem jest jakby też przygotowanie się na przykład na pierwszy etap leczenia, czy to jest chirurgia, czy to jest chemioterapia. To jakby przygotować się to znaczy, jak realnie, tak? Co się realnie będzie działo. Ja na przykład często pacjentom mówię, że teraz pacjenci mają dostęp do takich środków przeciwwymiotnych, do takiej profilaktyki. Pacjenci właściwie nie mają z tym większych trudności. Przygotować się, jak się będą czuć, na co mogą zrobić dla siebie więcej, by pamiętać, żeby dużo pić, prawda? I to są takie...
Już rozumiem, po co te organizacje pacjenckie, bo tam ktoś powie, słuchaj, przeszedłem dokładnie przez to samo, nie przygotowałem się na tę pierwszą wizytę, nie wiedziałem.
Tak, tak. Dokładnie. Mhm. Albo nie wiedziałem, że to jest normalne i to mnie bardzo wystraszyło.
Dokładnie.
Dlatego taka psychoedukacja z zakresu leczenia onkologicznego jest czymś kluczowym tak naprawdę w przyjęciu roli pacjenta. I wbrew pozorom to nie jest takie łatwe, dlatego że jeśli człowiek myśli sobie, no jak to, no wczoraj było dobrze, a dzisiaj mi mówią, że jestem chory.
Byłem sterem, żeglarzem i okrętem.
<clears throat> Tak, a tu nagle mam prosić kogoś o pomoc, więc tak naprawdę ta rola przyjęcia tej roli pacjenta bez dwóch zdań wiąże się również z tą umiejętnością proszenia o pomoc.
To jest szalenie trudne.
I to jest bardzo trudne. I to jest bardzo trudne. Ostatnio miałam taką sytuację w szpitalu, kiedy pacjentka na sali płacze i mówi, ten mój mąż to on w ogóle nie wie, gdzie ja mam w ogóle swoje rzeczy, jak w ogóle ja tutaj, prawda, co trzeba zrobić, jak ugotować, jak firanki powiesić, przysłowiowo. Ja wychodzę na korytarz, na korytarzu również płacze mąż tej pacjentki i mówi, ja już robię wszystko, jak ona chce, ale ciągle jest nie tak,
Bo to nie ona.
bo to nie ona. Bo to nie ona. I to jest w ogóle też w takim kontekście przyjmowania tej roli. Bycie pacjentem to jest też taka uświadomienie sobie, że przyznawanie się do różnych swoich słabości i proszenie o pomoc jest naprawdę największą siłą człowieka. I dzięki temu wtedy jesteśmy w stanie rzeczywiście czy poprosić o tą pomoc psychologa, to wcale nie musi oznaczać jakiejś wielkiej terapii, ale takiego poukładania się w nowej roli. A jednocześnie oswojenia i też zobaczenia, że ta choroba nowotworowa w dzisiejszych czasach to wcale nie musi być wyrok. Dzisiaj coraz częściej mówimy o temacie choroby przewlekłej, o możliwości w ogóle normalnego życia ewentualnie z chorobą albo wyleczenia jej w 100%.
Ależ przewróciła Pani mój świat do góry nogami, ponieważ rozpoczynając tę rozmowę, chciałam wyjść z tej roli pacjenta i zrobiłam podstawowy błąd.
Mhm.
W tę rolę pacjenta trzeba umieć wejść.
No, trzeba i umieć wejść i dać sobie też trochę czasu na to, ale jednocześnie nie, jakby na pewno, co nie powinno nam towarzyszyć w tym taki rodzaj poddania się, czyli już mnie nic dobrego nie czeka, już się nic dobrego nie zadzieje, bo to nieprawda. Ja pracuję z pacjentami onkologicznymi w szpitalach już od dobrych kilkunastu lat i widzę co roku rewolucje, które następują, dostęp do tych terapii, które się zmieniają, które tak bardzo poprawiają jakość życia pacjentów. Ja mam pacjentów, którzy możemy określić, że mają przerzuty absolutnie wszędzie. I oni żyją z tymi przerzutami od 7, 8 lat. Mają się dobrze, funkcjonują, trzymają się tego życia i to nie jest tak, że nie ma w tym życiu przyjemności. Zmieniamy postrzeganie choroby nowotworowej na chorobę przewlekłą, którą można byłoby chociażby porównać do cukrzycy, równie poważnej choroby, ale jednocześnie w naszych głowach już takiej, z którą można generalnie żyć. Oczywiście ja nie chcę tutaj zaklinać rzeczywistości. Niektóre sytuacje bywają bardzo trudne i to jest w ogóle sytuacja wymagająca ogromnej mobilizacji rodziny, dobrego wsparcia lekarzy, ta komunikacja medyczna, to takie uczucie tego zaopiekowania, to wszystko ma absolutnie wielkie, wielkie znaczenie, ale także głowa, zadbanie jakby o to swoje nastawienie, zadbanie o to, żeby jednak podchodzić do tego, okej, skoro ta sytuacja się pojawiła w moim życiu, to co ja mogę z niej wyciągnąć, co ja mogę zrobić dla siebie więcej. I proszę mi wierzyć, ja właściwie codziennie obserwuję historie pacjentów, którzy nawet w najtrudniejszych momentach swojego życia robią po prostu rewolucje życiowe. Naprawdę rewolucje życiowe na każdym, tak naprawdę w każdym obszarze. Zmieniają pracę, wyjeżdżają, podróżują, oddają się różnym pasjom. To jest super. To jest coś, co często pacjenci, to zabrzmi kontrowersyjnie, wiem. Niektórzy nawet są w stanie powiedzieć dziękuję za raka.
Bardzo byłam ciekawa, czy powie Pani <laughs> dokładnie to zdanie, że dla niektórych ten wyrok, początkowo wyrok, stał się takim rodzajem błogosławieństwa, że dopiero wtedy zobaczyłem, co to znaczy żyć.
Tak. Żałuję, że dochodzimy do tych wniosków, kiedy dotykają nas sytuacje tak trudne, ale nawet ostatnio moja pacjentka napisała taką książkę Nie ma jutra, jak rak żołądka uratował mi życie i to ten tytuł jest sam w sobie bardzo, bardzo wymowny. Ja też w swojej książce Oswoić raka przedstawiam historię pacjentów, którzy mówią, no było ciężko, ale dzisiaj wiem, że ta historia była potrzebna, ona mi coś dała, ona mnie czegoś nauczyła, ona coś wniosła tak naprawdę w moje życie. W związku z tym no, warto też tak na to spojrzeć, tylko tak jak powiedziałam, to się nie dzieje od razu. Na to wymaga, trochę trzeba i wypłakać się, i wykrzyczeć, wyzłościć, a potem zrobić wdech, wydech i powiedzieć sobie głośno, dam radę.
Z którym pacjentem pracuje się najtrudniej? Czy z takim, który się od razu poddaje i opuszcza gardę, czy z takim pacjentem, który neguje i mówi absolutnie nie, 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 to jest na pewno błędna diagnoza i kolejna diagnoza też potwierdza poprzednią, ale pacjent mówi nie, to niemożliwe, to na pewno nie ja.
Mhm.
Czy z takim pacjentem, który sam chce zwojować świat i mówi ja dam radę, a zobaczymy, czy wy za mną nadążycie.
Każdy pacjent <laughs> jakby ma swoje jakby tutaj wymagania i jakby trudności, które za tym stoją. Oczywiście chorobę zawsze można potraktować jako przeszkoda do pokonania bądź nie. Oczywiście ci pacjenci, którzy podchodzą do tego tematu w sposób taki zadaniowy, są tacy współpracujący, to rzeczywiście znacznie łatwiej się z takimi pacjentami pracuje. Oni niewiele potrzebują, bo są ustawieni po prostu w tym zadaniu, chociaż czasem zabierają sobie przestrzeń na emocje, bo są tak bardzo skoncentrowani na tym, żeby kolejne, kolejne, kolejne wyniki, dobrze, już idziemy tutaj do przodu, meta jest blisko, tak?
Ale czasami brakuje tam i często dopiero w momencie, kiedy kończą tak naprawdę leczenie, dochodzi ich, jakby pozwalają sobie na to, żeby puścić emocje. I często zamiast cieszyć się z tego sukcesu, do którego doprowadzili, niestety cofają się parę kroków do tyłu i znowu jakby przerabiają emocje, które temu towarzyszyły. Kolejną grupą właśnie taką na przykład, która wszystko widzi na nie, to rzeczywiście jest ciężkie, bo każda forma pomocy w pewnym momencie jest frustrująca też dla tej osoby, która chce generalnie pomóc.
Chcę pomóc.
To często jakby i rodziny się na tym wykładają, mówią, to ja się poddaję, już po prostu nie ma tutaj jakby takiej możliwości, żeby pomóc, bo rzeczywiście no tutaj to partnerstwo, ta mobilizacja ma ogromne, ogromne generalnie znaczenie. Ale też tacy pacjenci, którzy negują, niestety są często w najtrudniejszej sytuacji, dlatego że oni często w ogóle nie podejmują tematu leczenia. I nawet jeśli ktoś mówi, że to nie ma sensu, ale podejmuje działanie, no to gdzieś tam na tej drodze można go w pewnym momencie przekonać, ale no zobacz, wyniki są coraz lepsze. Ale najgorzej jest z takimi pacjentami, którzy nie dają sobie po prostu szansy, bo no właśnie uciekają w taki rodzaj magicznego myślenia, mówiąc nie, to nie o mnie, to nie o mnie, tak? Więc to jest ten chyba największy, najtrudniej pomóc takiemu pacjentowi.
Raka można oswoić i o tym na pewno jeszcze będziemy rozmawiać.
Można.
Tutaj wielokrotnie padło też takie stwierdzenie, że niezwykle potrzebna jest pomoc i wsparcie bliskich osób.
Tak.
To podczas naszego kolejnego spotkania o tych bliskich i o tym, że oni też tej pomocy potrzebują, porozmawiamy. Bardzo, bardzo za to dzisiejsze spotkanie dziękuję.
Również dziękuję bardzo.